Cześć kochani, z tej strony Ania, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z małymi pogaduszkami roślinnymi, bo dawno nic nie publikowałam, jeśli chodzi o moje rośliny. Zobaczcie, tutaj Ceropegia Woodii, którą pocięłam. Tylko tyle mi zostało tych odnóżek, ale cały czas się pięknie rozwija. Zrobiłam sobie taką <laughs> malutką szklarnię i w niej wsadziłam te pocięte metodą motylkową listki. I zobaczycie zaraz efekty, jak przepięknie to wszystko się rozrasta. Nie widzieliście również, tutaj mam malutką szczepkę hoi. Też już się ukorzeniła w wodzie, więc ją posadziłam do ziemi. Tutaj mam takie malutkie sadełko od mamy, drzewko szczęścia. Z kolei tutaj w tej małej szklarni mam kuleczki Senecio, które też już zaczynają wypuszczać młode pędy. Tu mam cebulki Alokazji Dragon Scale, które też pięknie już wykiełkowały w keramzycie. I tutaj była ta ciemniejsza odmiana, a tutaj bodajże mam 3 cebulki tej białej Dragon Scale i też już, zobaczcie, powolutku coś wychodzi. Tu z kolei jest ta ceropegia, która była ukorzeniana. Ojejciu, zagęszczana raczej. Nie mogę złapać ostrości, słuchajcie. O, widzicie? Te wszystkie takie wystające końcóweczki to są nowe pędy, więc będzie piękna cała donica gęstej ceropegii. Tutaj mam uratowane Senecio. To była taka bieda zasuszona, że te kuleczki były aż wciągnięte, ale udało mi się je uratować i prezentują się pięknie. Tu jest to moje Senecio. Też sobie pięknie daje radę. I jeszcze przybył mi tutaj taki malutki filodendron, jeszcze do przesadzenia, też przepiękny. A tutaj coś, co naprawdę cieszy mnie niesamowicie. Pamiętacie tą moją monsterę uratowaną z Castoramy? Więc zobaczcie, co tu się dzieje. Jeden liścior, drugi i tam z tyłu trzeci. No zoomuj się, zoomuj. Tu, o, trzeci. Przepiękne, duże liście będą szły. Kolejnym nowym nabytkiem, jaki mam, to jest ta trawka. Trawka. Zielistka z Biedronki. Przepięknego wąsa już puściła ze szczepkami.
Tutaj z kolei moje Epipremnum Blue Cube. Wsadziłam je tutaj do takiego palika z mchem. Wiem, nie powinnam przesadzać po raz kolejny, ale nic się z nim na szczęście nie dzieje, nic nie zżółkło, nic nie padło. Bardzo fajna, mocna roślinka, ale obiecałam, że już nie będę jej ruszać, nic z nią nie będę robić. Nawilżam ten mech, no i ładnie się tutaj wspina. Kolejna zielistka, nie wiem, czy ją Wam pokazywałam, to ją dostałam z pracy od koleżanek, też była taka biedna, a tutaj już przepięknie puszcza nowe liście. Troszeczkę ten mój bluszczyk coś podupadł, <clears throat> może dlatego, że go przestawiłam trochę dalej od okna, tam w dużym pokoju i niestety chyba mu tam było źle, więc szybko zainterweniowałam, zabrałam go, no i będzie stał tutaj. Tutaj na półeczce, pamiętacie, miałam w dużym pokoju w słoiku szczepkę hoi, więc ta szczepka też już się ukorzeniła, wsadziłam ją do ziemi, wypuściła przepiękne liście. Tutaj ta druga hoja z festiwalu, a tu są te Epipremnum, które sobie kupiłam i dla koleżanki, i dla mojej przyjaciółki, też chyba w Obi bodajże, też bardzo ładnie się rozrasta. Tutaj na górze to moje biedne Epipremnum Global Green, które wtedy spadło, ale je tutaj podpalikowałam, bardzo ładnie idzie ku górze wszystko, rozwijają się pięknie liście. Zaraz pokażę Wam, co przybyło mi w dużym pokoju. W dużym pokoju pojawiła się Maranta Lemon Lime. Bardzo piękna roślina. Tutaj moja aglaonema kwitnie jak szalona. Słuchajcie, kwiat za kwiatem wychodzi. Jest naprawdę przewspaniała roślinka. Przybyła mi też kalatea. No nie mogłam się oprzeć, słuchajcie, po 7,99 była w Biedronce, więc aż żal było nie kupić. Tutaj ta moja słodziutka kalatea, przyniesiona z pracy, zasuszona bieda. Pięknie pracuje, liście są przepiękne. Alokazje Dragon Scale sobie bardzo dobrze radzą.
Moja Monstera Thai Constellation również to ma tego pięknego liścia, który był tylko zawiązeczką ostatnio, jak ją widzieliście. Kolejna aglaonema też pracuje, pięknie wypuszcza liście. Tutaj pojawił się filodendron. Spróbuję go zdjąć. Taki też tutaj wypuszcza liść. Oj. <clears throat> Tutaj mam z kolei Monsterę Minimę. Taka mała sadzoneczka, troszeczkę biedna, ale mam nadzieję, że urośnie. Również tutaj mam Scindapsus chyba, Brazil. No, Pilea pieniążek sobie tutaj dobrze radzi. Aglaonemy również sobie świetnie radzą. Przeniosłam tutaj do dużego pokoju tą Sansevierę i aglaonemy na komodę. I ta aglo również będzie chciała kwitnąć, ma dwa kwiaty. Zaraz pokażę Wam nowość jeszcze, która też do mnie trafiła niedawno. I jest to Philodendron tortum. Przepiękne ma takie wąskie liście. Bardzo mi się podoba, wygląda jak palemka. Również z pracy przyniosłam Beniaminka, który był naprawdę bardzo, bardzo zasuszony. Troszeczkę odchorowuje przesadzenie, żółkną mu listki, ale myślę, że zrzuci co potrzebuje i odbudują się piękne i nowe. A tu z kolei prawdziwy busz Monstera Monkey Mask przepięknie rośnie, jest bardzo gęsta, liście robią się coraz większe. A tutaj, jak mój mąż go nazwał, Groot. I to jest róża pustyni bodajże, tak to się nazywa. Puszcza listki. No i zobaczymy, co z tego wyrośnie. Trafił do mnie przez przypadek, tak samo jak ta Maranta Lemon Lime. Kiedyś Wam opowiem, <laughs> w jakich okolicznościach. Obiecałam Wam również, że pokażę, co tu się dzieje u mnie w kuchni na szafie. Więc tam widzicie fikusa dębolistnego. Ten karton jest po to, żeby kot tam nie wskakiwał. Tutaj jest anturium. Tu z kolei oto tą Oto tam pod spodem za tym Scindapsusem to jest gwiazda betlejemska, słuchajcie. Też ją przyniosłam z pracy. Były same patyki, ale miały zawiązki liści u góry, więc szkoda mi było tego wyrzucać i sobie rośnie. Tam u góry mam Epipremnum aureum. Też się pnie tutaj już ładnie po tej kratce z mchem. Tu z kolei są skrzydłokwiaty z wariegacją. Też sadzonki takie z pracy przyniesione, zabiedzone. A tutaj mam, próbuję to zdjąć jedną ręką, że nic nie uszkodzę. A tu jest Silver Lady, która też zaczęła już puszczać coś. I żyworódka. Tu ma bardzo dużo szczepek, <laughs> też od mamy przyniosłam. No i kochani, na razie tak wygląda tutaj moja roślinna hodowla. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Na razie, pa!